Siemanko, to pierwszy odcinek z poradników, tak jakby nie, bo z Farminga 16 też był. Czyli siemanko widzowie, dawno nie nagrywałem, tak jakby powiedzieć. Jesteśmy, wchodzimy po prostu w przeglądarkę taką, jaką wygracie, czy tam Google'a, czy tam co. Wpis, to widzicie? Może wam trochę przerywa. Widzicie coś? Czyli wpisujemy fsy 22 moc. To. Wchodzimy i wyskakujemy w to, co pewnie... Możecie też e-sportera pobierać, ale tam mniej modów to ja widziałem. Wchodzimy w link Farming Simulator 22 moc, FS 22 moc, LS 22 moc. I tu mamy mody. Co to jest? Czemu ten Claas Lexion jest taki? I możecie sobie to pobrać, to są nowe mody. To są wszystkie, czyli te. Wchodzimy w to, wpisujemy BMW, ja to już dawno robiłem, bo ja będę robić taki filmik, po prostu no, tak jakby będę robić taką, no, stworzę serwer online i będą mody, które teraz pobierzemy, czyli dwa takie jedne mody. Wchodzimy w to, musimy patrzeć na to drugie. Lecimy tu i tu piszę i sobie zobaczcie, jakiego to jest, czy to pisze March, czyli marzec 10 2024, no to to. I ona tak wygląda. Wchodzimy w to. Jest też drugie zdjęcie. Wchodzimy w to. Download. Create download, download file. No i tutaj to zawsze tutaj się wyskakiwało, co tutaj. Tutaj się wyskakiwało, ale teraz mam tutaj. Zobaczcie. Pobiera się. Zaraz się pobierze i pobierzemy kolejny mod. Widzimy, że jedzie 250 km na godzinę, ale ja widziałem, że ona jedzie 120, to nieważne. Co by tu jeszcze, żeby było? Wejdźmy sobie o Polonezy. Wchodzimy w piszemy Polonez. Klikamy September 2 2023. I tu piszę FSO Polonez Caro. Tak wyglądają zdjęcia.
Radio nawet jest. Wymaga IC panel. No to też możecie sobie zainstalować. Wersja Felix Taxi. Pakiet Orciari. Tylko musicie mieć wymaga IC panel. Dobra. Wchodzimy w to. Download. Jak wtedy. Klikamy. Create download. Download file. O. A to się już zainstalowało. Dobra. Wchodzimy w eksplorator plików, czyli możemy sobie też to znaleźć pewnie tu. No, tu. To. Wchodzimy. I wchodzimy w pobrane. I tu mamy na przykład, co ja instalowałem w 17 Ursus. Będę miał 17, to go wezmę. I tu mamy FS22 moc. E40, BWE 46. Klikamy prawy przycisk myszki. Klikamy te nożyczki, czyli wytnij. Wchodzimy w dokumenty. Tylko to jest właśnie tak, jak macie Farming Simulator 22. Wchodzimy My Games, Farming Simulator 22. Wchodzimy w Mods. Mody moje. Ursus Cross. I klikamy prawy przycisk i wklej. Ja mam już tego moda, dlatego... Dobra. No i czekamy. O, już jest. Karo Corvetten, czyli to. Wchodzimy w to. Tak samo. Dokumenty. My Games, Farming Simulator 22, Mods i pyk, i pyk. Też mam tego moda właśnie. O. No. I zainstalujecie sobie teraz. No i jak wejdziecie do farminga, tylko jak macie włączonego najpierw farminga, to te mody wam tak jakby nie będą działać, ale jak to zrobicie trochę potem, czyli wyłączycie farminga i go potem włączycie, to już te mody będziecie mieli. Czyli jak wam pomogłem instalować te fajne mody, co są w internecie, no to możecie sobie pobierać. Nawet z Portala, z innych stronek. Ja tylko z tej pobieram. I z Portala różne mapy, na przykład róg. Mapa róg. No to pa. No, sami widzicie. Chociaż jednym pomogłem graczom. Pa.